Jest. Nan, nan było perfekt, perfekt. Było to, znaczy estis, estis, tak? Estis.
Wieża dzwonów.
Proszę Państwa, ten dzwon jest tutaj zupełnie z brzegu, na, na skraju i go pięknie widać teraz. Podświetlony z lewej strony w tej chwili.
我当我我当过那个我们那个国际广播电台的兼职副主席，当过几年。那会儿组织。
Za sprawą trzech chłopów, którzy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku kopali studnię, znaleziono i dokonano największego odkrycia archeologicznego dwudziestego wieku. Terakotowa Armia uznana została za ósmy cud świata. Jest ona zaledwie częścią monumentalnego grobowca Shi Huangdi, bezwzględnego władcy, który podbił sąsiednie księstwa i ogłosił się pierwszym cesarzem Chin. Pozostawił po sobie trwałe ślady, ujednolicił zasady chińskiego pisma, zapoczątkował gigantyczną rozbudowę Wielkiego Muru Chińskiego. Ten nieliczący się z niczym tyran przez czterdzieści lat rządów rękoma siedemset tysięcy robotników zbudował dla siebie wspaniałe mauzoleum, którego tylko drobną cząstką jest armia z terakoty. Ten despotyczny cesarz Chin żył ponad dwa tysiące dwieście lat temu. Obecnie podczas prac wykopaliskowych odkryto trzy komory, a w nich ponad siedem tysięcy piechurów, łuczników i koni oraz centrum dowodzenia z siedemdziesięcioma wysokimi rangą dowódcami. Zadziwiają tu barwy, jakimi pokryte są sylwetki uzbrojonych żołnierzy, a także wyraźna indywidualizacja rysów ich twarzy. Każda postać ma inną twarz.
Ale widzisz, że to jest 来，在这儿看，三号坑的面积最小的只有五百二十平方米，但是这个。
Wieża Xi'an, obecnie prawie pięciomilionowe miasto, jest stolicą obecnej prowincji Shaanxi.
Wieża dzwonów i wieża bębnów stoi na osi północ-południe.
Przez ponad cztery tysiące lat była stolicą jedenastu dynastii.
Mówi się, że pomiędzy wieżą dzwonów a wieżą bębnów na osi północ-południe środek między obydwiema wieżami wyznacza środek miasta. Stoimy mniej więcej właśnie w środku między wieżami.
Zwiedzamy Muzeum Historii Prowincji Shaanxi. Tu na przykład widzimy naczynie z celadonu z czasów dynastii Song. Okrągłe naczynie zdobione motywami roślinnymi z dzióbkiem w postaci lwa. Wypalono je w piecach jednego z największych i najstarszych ośrodków wyrobu ceramiki w starożytnych Chinach. Jak widać, jest to naczynie magiczne. Płyny nalewa się tu od spodu. Agatowy puchar z czasów dynastii Tang. Oryginalnie barwiony puchar w kształcie głowy wołu.
Staramy się dostać do mnicha. Niestety droga przez wieś, którą jedziemy, uniemożliwia przedarcie się autokaru. Nie wiadomo, co będzie dalej.
Słuchaj, bo, bo odszedł od tych wrednych ludzi w świecie doczesnym, którzy otaczają nas wokół i wszędzie. I mamy takie odczucia, prawda?
Samochód i trzy samochody jesteśmy przewiezieni.
Jedzenia naszykował na pewno dla czterdziestu osób.
Ja jemu podziękuję, że się pofatygował, dobrze? Antaŭe ni ĉiuj tre estas dankemoj, dankemaj, ke vi deziras alveni, rigardi nin.
Saluton, karaj samideanoj. Bonvenon al Tiegusi, sed bedaŭrinde pro la malbona
Że my będziemy mieli szczęśliwą podróż i że nasza wizyta w Chinach będzie bardzo miła.
osiemdziesiąt kilometrów na północny zachód od miasta Xi'an położony jest zachwycający Qianling, czyli grobowiec Qian. Spoczywa tam cesarz Gaozong z małżonką, wyjątkową cesarzową Wu Zetian. Po obu stronach cesarskiej drogi czuwają kamienne posągi.
Tak wygląda droga do kurhanu. Jest to potężna góra, a w środku tej góry jest miejsce spoczynku.
Oczywiście tak jak wszędzie typowa komercja, sprzedaż pamiątek. Znajduje się tu także artysta, który z kamienia potrafi wyrzeźbić przepiękne rzeczy.
Ale robi tu na miejscu, zobacz jak
Guilin słynie z krasowych wzgórz mających w większości do dwustu metrów wysokości. Występują one w całym mieście, głównie na południu, w okolicach rzeki Li. Historia Guilinu sięga okresu dynastii Qin, a tutejsze wzgórza stanowią inspirację dla poetów już w szóstym wieku naszej ery.
还有两年可以那个考虑。
Za dynastii Ming miasto stało się stolicą prowincji, a pozycję tę utraciło na rzecz Nanningu dopiero w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Guilin jest bardzo zadbanym miastem. Znajduje się tu około dziesięciu parków obejmujących piękne wzgórza i wapienne jaskinie.
Ja tego nie pamiętam. Nie pamiętam.
W jednym z parków przyleżącym po wschodniej stronie jeziora Chanhu znajdują się wzniesione w stylu antycznym wysokie na czterdzieści metrów bliźniacze pagody.
Na dole mamy rzekę Li, którą popłyniemy statkiem. Będziemy oglądali te wspaniałe widoki. Niekończący się ruch motorków i rowerów. I tak przez całą dobę.
Guilin to na warunki chińskie małe miasto. Posiada około osiemset tysięcy mieszkańców, ale leży nad rzeką Li i skąd można oglądać przepiękne krasowe góry.
Podczas spływu rzeką Li z Guilinu do Yangshuo odnosi się wrażenie, jak gdyby płynęło się przez namalowany chiński pejzaż.
Tak, no bo Wietnam, słuchaj, my graniczymy w tym miejscu z Wietnamem.
Płytka rzeka lawiruje pomiędzy urwistymi, wysokimi na trzysta metrów krasowymi wzgórzami, wioskami oraz bambusowymi zagajnikami, tak typowymi dla chińskiej prowincji na południu Chin.
Ahead of us, there is a hill, which protrudes and resembles
Tutejsi mieszkańcy nadal wypływają na rzekę na bambusowych tratwach i często wykorzystują trecowane kormorany do łowienia ryb. Często napotykamy bawoły wodne, które wyjadają zieleninę z dna.
Hasia też się odwrócił do
To jest taki bambus. On się kłania.
Niektóre domki na wodzie wzbudzają pełne zaufanie, aż chciałoby się popłynąć dalej.
Jest nawet szansa, żebyśmy przeżyli tą podróż.
No słodka ta łódka, słodka.
Ta pani?
No jesteśmy już u kresu naszej podróży stateczkiem po rzece Li. Dopływamy do portu końcowego i tu będziemy wysiadać i przerzucimy się gdzieś do miejscowego hotelu. Urok tej rzeki jest niesamowity. Zresztą jest on uwieczniony na banknocie dwudziestojuanowym Chińskiej Republiki Ludowej.
Tu wspomniane tresowane kormorany do połowu ryb.
Tu jest park z górą słoniową, a słoń jest tak duży jak góra. Góra jest wewnątrz pusta, naturalnie, i została wynajęta przez producenta wódek do ich przechowywania wewnątrz. Na zewnątrz stoją kadzie fermentacyjne. I słoń zanurza trąbę w rzece Li. Kormorany wykorzystywane do poławiania ryb.
Znajdujące się przy brzegu rzeki Li w centrum miasta Guilin wzgórze Słoniowej Trąby jest ujmującym symbolem miasta. Przypomina słonia, który zanurza trąbę w nurcie rzeki.
A to odmiana słoni. Jest to typ słoni wodnych. Widzę, że tych słoni wodnych trochę przybyło. Piękna zieleń, całkowicie zraszana.
Sądzę, że jednak ładniejszy widok. Ela, spróbuj jeszcze usiądę sobie na ławeczce z tej strony, no bo jak to, to, to dobrze. W każdym razie.